Chrystus mówi do nas: błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Słowa te wprowadzają nas w głębię ewangelicznej prawdy o człowieku. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Znajdują Jezusa ci, którzy Go szukają, tak jak szukali Maryja i Józef. To wydarzenie rzuca światło na tę wielką sprawę w życiu każdego człowieka, jaką jest szukanie Boga. Tak, człowiek rzeczywiście szuka Boga. Szuka Go swoim umysłem, swoim sercem i całą swoją istotą. Mówi święty Augustyn, niespokojne jest serce ludzkie, dopóki nie spocznie w Bogu. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą.
Otóż jednym z tych warunków jest właśnie czystość serca. Czym ona jest? Dotykamy w tym miejscu samej istoty człowieka, który dzięki łasce odkupienia przez Chrystusa odzyskał harmonię serca utraconą w raju przez grzech. Mieć serce czyste to być nowym człowiekiem, przywróconym przez odkupieńczą miłość Chrystusa do życia w komunii z Bogiem, a także z całym stworzeniem, tej komunii, która jest jego pierwotnym przeznaczeniem. Czystość serca jest przede wszystkim darem Boga. Chrystus, dając się człowiekowi w sakramentach Kościoła, zamieszkuje w sercu człowieka i rozjaśnia to serce blaskiem prawdy. Ludzie czystego serca potrafią dostrzegać w całym stworzeniu to, co jest Boże, co jest od Boga. Potrafią niejako odsłaniać boski wymiar, boską wartość, boskie piękno wszystkiego, co stworzono. Błogosławieństwo z kazania na górze wskazuje nam niejako na całe bogactwo i całe piękno stworzenia i wzywa nas, abyśmy umieli odkrywać we wszystkim to, co od Boga pochodzi i to, co do Boga prowadzi. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Drodzy bracia i siostry, to orędzie o czystości serc dziś staje się bardzo aktualne.
Nie lękajcie się żyć wbrew obiegowym opiniom i sprzecznym z Bożym prawem propozycjom. Odwaga wiary wiele kosztuje, ale wy nie możecie przegrać miłości. Stwórz, o Panie, stwórz, o Panie, we mnie serce czyste. Nie dajcie się zniewolić, nie dajcie się uwieść łudom szczęścia, za które musielibyście zapłacić zbyt wysoką cenę. Cenę nieuleczalnych często zranień lub nawet złamanego życia, własnego i cudzego. Stwórz, o Panie, stwórz, o Panie, we mnie serce czyste. Tylko czyste serce może w pełni miłować Boga. Tylko czyste serce może w pełni dokonać wielkiego dzieła miłości, jakim jest małżeństwo. Tylko czyste serce może w pełni służyć drugiemu. Stwórz, o Panie, stwórz, o Panie, we mnie serce czyste. Zwracam się również do naszych polskich rodzin, do was, ojcowie i matki. Trzeba, aby rodzina stanęła zdecydowanie w obronie czystości swoich progów domowych, w obronie godności każdej osoby. Wychowanie do czystości jest jednym z wielkich zadań ewangelizacyjnych, jakie obecnie stają przed nami. Im czystsza będzie rodzina, tym zdrowszy będzie naród. Stwórz, o Panie, stwórz, o Panie, we mnie serce czyste.
Wpatrujemy się w niepokalaną dziewicę z Nazaretu, Matkę pięknej miłości. Niech ona towarzyszy ludziom wszystkich czasów, ludziom naszych czasów, w ich pielgrzymce wiary do domu Ojca. Chodź z nami w każdy czas. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Amen.